Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja w krótkim wprowadzeniu chciałem naświetlić kontekst globalnego ruchu praw natury jako nowego i skutecznego podejścia do ochrony ekosystemów. Szczegóły najnowszej wersji projektu ustawy omówi profesor Bieluk. Ja chciałem pokazać kontekst. A kontekst jest następujący. W świeżej, świetnej książce Roberta Macfarlane'a na temat rzek pojawia się myśl, która dobrze ilustruje moment, w jakim jesteśmy. Robert Macfarlane a propos ruchu praw natury powiedział, że niewiele jest rzeczy tak potężnych jak idea, której czas nadszedł. I właśnie teraz, moim zdaniem, jesteśmy w miejscu, w którym ruch praw natury ma ogromną siłę. Ta siła jest wyrażana w liczbach. Mamy w tej chwili 629 inicjatyw globalnie w 57 państwach, ale to jest jeden ruch. To jest jeden ruch, który dąży do tego, żeby traktować naturę w sposób podmiotowy. Ten ruch jest obecny wszędzie, na różnych kontynentach. On jest też bardzo dynamicznie rozwijany w Europie. I najważniejsze chyba pytanie to, czy to działa? Czy to jest tylko kwestia jakiegoś symbolicznego uznania i hasła, czy też uznanie podmiotowych praw natury przynosi konkretne rezultaty? Ja bym chciał pokazać kilka przykładów, jak to w praktyce wygląda. Zaczynając od Ekwadoru. Ekwador w 2008 roku w konstytucji wprowadził prawa natury i między innymi dzięki tym prawom udało się ochronić las cedrowy Los Cedros. To jest zdjęcie tego lasu. I co jest ważne, ten las był bardzo poważnie zagrożony możliwością prowadzenia tam, a tutaj nie widać tej kropki, ale ta zielona plama tak po lewej stronie tej mapy, to jest właśnie obszar tego lasu cedrowego i tam były już zaplanowane działania firm wydobywczych, które by ten cenny ekosystem bezpowrotnie zniszczyły. W 2021 roku Trybunał Konstytucyjny w Ekwadorze stwierdził, że tego typu działania naruszałyby prawa natury wynikające z konstytucji. Ten las został ochroniony i ten ekosystem jest bezpieczny. Ale to nie jedyny wyrok, który w Ekwadorze zapadł. W 2021 roku na przykład na gruncie praw natury zakazano tego typu instalacji do spalania gazu, które zatruwały zarówno ekosystem, jak i mieszkańców. Podobnie w 2024 roku na podstawie przyznanych w Konstytucji praw natury ochroniono rzekę Machangara, która była bardzo mocno zatruta. W stolicy Quito ona przepływa i nakazano obowiązek oczyszczenia tej rzeki, wprowadzenia skutecznych mechanizmów. To wszystko dzięki prawom natury, które od 2008 roku w Konstytucji są w Ekwadorze zapisane. Podobne rozwiązanie w Panamie od 2022 roku wprowadzone ustawą o prawach natury zaowocowało już rok po wprowadzeniu ustawy konkretnym wyrokiem znowu chroniącym ekosystem przed poważnymi szkodami. I ten sygnał, który popłynął z Panamy, sprowadza się do tego, że po prostu rządy będą musiały w większym stopniu uwzględniać zdrowie i wartość natury podczas podejmowania swoich działalności i przede wszystkim trzeba będzie równoważyć interesy gatunków i ekosystemów na równi z interesami człowieka. Także to wprowadzenie podmiotowości prawnej natury to jest nic innego jak wyrównanie zasad gry. To jest powiedzenie, że natura zasługuje na ochronę nie mniejszą niż korporacje. I to działa bardzo dobrze w Kanadzie. Tam mamy przykłady rzeki Magpie, rzeki Świętego Wawrzyńca, jeziora Rice Lake. Ja bym chciał pokazać przykład rzeki Magpie, która została uznana za osobę prawną, ale zanim do rzeki Magpie, to bliźniacza rzeka położona w tej samej okolicy, rzeka Romaine, została przekształcona. Tutaj mamy zdjęcia z 2009 roku, gdy rozpoczęto budowę hydroelektrowni oraz ukończony projekt hydroelektrowni, który bezpowrotnie zmienił ekosystem tej rzeki. W odpowiedzi na to społeczność lokalna wspólnie z lokalną gminą stwierdziła, że nie chcą, aby taki sam los spotkał rzekę Magpie i w 2021 roku ta rzeka została osobą prawną. Nadano jej konkretny, wąski katalog praw, który pozwolił uchronić tę rzekę od losu, który spotkał Romaine. Ta rzeka wygląda w tej chwili tak, ma się dobrze, można po niej swobodnie pływać, społeczności lokalne mogą z niej dalej korzystać. Rzeka Marañón w Peru w 2024 roku również została uznana jako podmiot praw. Ta rzeka była regularnie zatruwana przez wycieki ropy z ropociągów, które były nad jej brzegami prowadzone. Za uznanie podmiotowości rzeki Marañón społeczność rdzenna została nagrodzona tak zwanym ekologicznym Noblem w 2025 roku. Ponownie widać praktyczny wymiar praw natury. Najbliższy chyba nam kulturowo przykład, Laguna Mar Menor w Hiszpanii w 2022 roku. Prawie 700 tysięcy podpisów. Ta laguna jest osobą prawną. Ona była bardzo mocno zatruwana i zagrożona głównie przez przemysł rolniczy. Doprowadzono tam również do zakwitu tej laguny. Bardzo poważna katastrofa ekologiczna. W odpowiedzi na tę katastrofę społeczność lokalna doprowadziła do tego, że laguna Mar Menor jest osobą prawną w tej chwili i jest lepiej chroniona niż była. Jeśli chodzi o naszą inicjatywę obywatelską, to ona jest oczywiście odpowiedzią na katastrofę z 2022 roku. Udało nam się zebrać 92 998 podpisów. Byliśmy wspierani przez artystów, ale przede wszystkim to działania wolontariuszek i wolontariuszy doprowadziły do miejsca, w którym jesteśmy, to znaczy do miejsca, w którym możemy poważnie rozmawiać o projekcie ustawy o uznaniu osobowości prawnej rzeki Odry. Wcześniej już Robert Rient powiedział, że te działania mają swoją historię. Tylko naświetlając kontekst, w obecnym stanie obecne regulacje prawne chronią polskie rzeki w taki sposób, że 98% z nich jest w złym stanie. Ta katastrofa z 2022 roku była największą w Europie, ale po niej nie nastąpiły tak naprawdę jakieś bardzo duże zmiany. Za tę katastrofę nikt nie poniósł odpowiedzialności. W 2023 roku przemysł górniczy zrzucił o 8,3% więcej ton soli niż w 2022 roku, a Wody Polskie udzieliły jednej ze spółek zwolnienia z tytułu opłat za wprowadzanie ścieków do wód o wartości ponad 30 milionów złotych. Ten system po prostu nie działa i my, wprowadzając tę ustawę, chcemy postawić akcenty na kilka elementów. Po pierwsze, badania wyraźnie pokazują, że zaangażowanie lokalnych społeczności najskuteczniej chroni przyrodę. Znaczy, oddając możliwość współdecydowania za lokalną przyrodę, uda się osiągnąć lepsze efekty w ochronie ekosystemów. I to jest jedno z celów tego pomysłu. To znaczy chcemy, żeby za Odrę również odpowiadały społeczności lokalne. A po drugie, bliski nam jest pomysł tak zwanego podejścia systemowego, które zostało między innymi opracowane przez instytucję Nature's Rights w Wielkiej Brytanii. Pani Mumta Ito między innymi w takim studium dla Komisji Europejskiej na temat możliwości wprowadzania praw natury w Unii Europejskiej opracowała taki model, w odróżnieniu od tego, w którym jesteśmy w tej chwili, w którym natura nie ma swojej ochrony podmiotowej, w której nie można w imieniu natury zazwyczaj wystąpić do sądu, podczas gdy prawa ludzi i prawa korporacji są chronione. Jej zdaniem ten system powinien ulec zmianie w takim kierunku, że powinniśmy mieć zagwarantowane ochronę praw natury, na gruncie której będą oczywiście chronione prawa człowieka i prawa gospodarki. W takim modelu, w takim układzie tak naprawdę gospodarka będzie mogła się w długofalowym okresie rozwijać. W przeciwnym razie może być z tym bardzo duży problem.
Kto na tym zyska? Przede wszystkim zyska na tym ekosystem Odry. O to nam najbardziej chodzi. Natomiast poza ekosystemem Odry oczywiście zyska na tym społeczeństwo, które bardzo jasno mówi, że nie chce traktowania Odry jak zasobu, jak ścieku, tylko że to jest wspólna wartość, o którą powinniśmy się wszyscy troszczyć ponad podziałami politycznymi. Zyskają na tym również rolnicy, ponieważ są konkretne badania, które pokazują, że wzrost zasolenia rzek powoduje straty wymierne w rolnictwie. I w końcu zyska także na tym biznes. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby podkreślać, że w momencie, w którym nie zadbamy o podmiotową ochronę praw natury, również perspektywy rozwoju gospodarczego są bardzo ograniczone. Tutaj jest cytat z podobnej do naszej inicjatywy w Wielkiej Brytanii, w której pani Natalie Bennett, członkini Izby Lordów, wypowiedziała się w ten sposób i moim zdaniem to bardzo dobrze podsumowuje naszą ideę. To chyba tyle, jeśli chodzi o kontekst globalnego ruchu praw natury. Jesteśmy w miejscu, w którym ten ruch natury się bardzo dynamicznie rozwija i nasza inicjatywa jest tylko jednym z 629 przykładów. Ten ruch jest po prostu skuteczny. Wyroki sądowe, które zapadają w oparciu o prawa natury, pozwalają lepiej chronić przyrodę. To jest dodatkowe narzędzie, które uzupełnia istniejący system, który nie zawsze zapewnia skuteczne rezultaty. Bardzo dziękuję.